Witam serdecznie, kochani, spod znaku wodnika w tym czytaniu kart Tarota dla Was na lipiec, na nadchodzący miesiąc. Zobaczymy, co karty chcą Wam o tym czasie powiedzieć. I zaczynamy od karty, która będzie dominującym wpływem w tym czasie dla Was. Jest to karta Maga. Karta Maga, super karta, jeżeli chodzi o ten kontekst, znaczy, że macie w sobie dużo sprawczości, macie w sobie możliwość i siłę i energię i przychylność też, wiecie, okoliczności, żeby osiągnąć dokładnie wszystko to, co sobie postanowiliście, tak? Mag stwarza rzeczy, on nagina rzeczywistość do swoich potrzeb i wydaje się, że wy jak najbardziej możecie w tym miesiącu, no zobaczymy w jakiej jeszcze sferze życia, w jakich sytuacjach, nagiąć właśnie tą rzeczywistość do swojej woli, więc no jestem bardzo, ale to bardzo ciekawy, na jakiej płaszczyźnie to będzie widoczne. Ja stawiam tu karty. Na sprawy te takie może przyziemne, tak? Przyziemne, związane z obowiązkami, pracą. No nie chcą się ułożyć ładnie, no nie chcą się ułożyć, bo tu właśnie trzeba zrobić tak, wiecie, na YouTubie, żeby jeszcze ładnie było, nie? Nie tylko tu zabawowo, nie tylko profesjonalnie, ale także i ładnie. Dobrze, kochani, wy w tym czasie, jak ja stawiam te karty, kończę je stawiać, dajecie lajka, subskrybujecie, komentujecie, tak, co tam wam w duszy gra, ale patrzymy. I teraz jeżeli chodzi o obowiązki i pracę. Dobra, pierwsza rzecz troszkę niepokojąca, jeżeli chodzi o to, moje drogie wodniki, tu jakiś paproch mi się ułożył pod okiem, ale piąteczka mieczy i siódemka buław. Widzę, że jakaś sytuacja będzie wymagała pewnej zmiany działania, pewnego podejścia, które najwyraźniej nie będzie dobrze służyło. Siódemka buław mówi, że robimy pewne rzeczy tak samo cały czas, jak robiliśmy, idziemy w jakąś konkretną stronę, jakąś konkretną drogą i okej, nie zmieniamy tego i najwyraźniej to nie będzie działało, tak? Czyli wodniki, jeżeli no, widzicie, że w swojej na przykład sferze zawodowej, tak, no nie podoba wam się w tej branży, nie jest przyjemnie, nie jest fajnie i widzicie, że to coraz mniej się wam podoba, coraz mniej działa, to może, wiecie, tutaj być pierwsza oznaka jakiegoś nawet wypalenia czy coś takiego, mam nadzieję, że nie, ale karty po prostu mówią o tym, żeby zastanowić się nad jakąś zmianą, zastanowić się nad tym, czy ten tryb działania, to co robicie w ten sam sposób od długich lat, od długich miesięcy, jest tym odpowiednim, bo najwyraźniej on nie będzie przynosił takich rezultatów jak wcześniej. Trzeba dodać jakiś element nowości i tutaj wchodzi w grę ten mag, bo on pozwoli Wam zobaczyć to wszystko właśnie w taki sposób i też zobaczyć, jaką tą nowość można wprowadzić, tak? Więc to ja mówię tutaj, ok, powiedziałem o przykładzie całej branży, w której pracujecie, może nie o to chodzi, może po prostu w ramach pracy, którą teraz ogólnie wykonujecie, jakiegoś projektu, nad którym się pochylacie, robicie rzeczy cały czas tak samo i one w tym wypadku no, przestają aż tak dobrze działać albo nie będą działały. Trzeba poszukać nowego rozwiązania, więc to może być coś drobniejszego, tak? Nie myślcie od razu teraz, że w każdym przypadku po prostu musicie dokonać zmiany całego swojego życia, nie? No nie o to chodzi. Ale kochani, jeżeli właśnie posłuchacie tego swojego wewnętrznego maga, spróbujecie zrobić troszkę rzeczy inaczej, doczytacie jakieś kwestie, zobaczycie, jak to można inaczej z jakiejś innej strony uszczknąć i tak dalej. Karty mówią o konkretnym jednym sukcesie, tak? Więc albo sukcesie w tej sytuacji, którą zmieniacie i naprawiacie w inną stronę, kierujecie, ale to mogą być dwie niezależne rzeczy. Wyobraźmy sobie sytuację, w której no w pracy robimy jakąś rzecz cały czas z użyciem tego samego programu i tutaj nam coś nie działa, tutaj nam coś nie wychodzi, nie? I pytacie się, no kurczę, no koleżanki czy kolegi w pracy, no to za bardzo mi tu nie idzie, nie? A on mówi, a ty nadal korzystasz z tego podejścia, jest inne takie, które bardziej tutaj odpowiada. I to nawet nie chodzi o to, że wy robicie jakiś wielki błąd, że próbowaliście robić to w taki inny sposób, tylko może coś się zmieniło, tak? Zmieniło się w protokole, zmieniło się w zasadach, jak pewne rzeczy powinno się robić i teraz właśnie musicie zrobić to w inny sposób, tak? A z drugiej strony mamy tutaj konkretny inny jeszcze sukces, zupełnie niezwiązany z tym, gdzie możecie uzyskać to, o co wnioskujecie, o co się staracie, co chcecie osiągnąć, tak? Więc szczególnie ja bym widział, że to jest bardzo dobry rozkład właśnie dla osób, które chcą coś zmienić, chcą nową pracę rozpocząć, chcą rozpocząć poszukiwania. Widzę, że stosunkowo szybko udałoby się na przykład coś znaleźć w tym wypadku i no, szczególnie dlatego, że mamy tą kartę maga, który jest no, takim tym elementem, tym dodatkowym bodźcem, to jest to takie wasze wsparcie w tym wypadku, tak? Takie dodatkowe, wiecie, dodatkowe 50% energii w dążeniu do pewnych spraw i to praktycznie wszystkich w tym miesiącu wodniki. Pamiętajcie o tym. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, To o dobra, to widzę, że będzie jeden taki wydatek, niespodziewany wydatek, ale dlatego, że to będzie jakaś nowa rzecz, która się pojawi. Pojawi się jakaś nowa koncepcja, może nie wiem, koncepcja wyjazdu gdzieś i w ogóle nie braliście pod uwagę, żeby tam jechać, no i to będzie się wiązało z jakimś tam wydatkiem. Może pojawi się wizja jakiegoś nowej rzeczy, która Wam się podoba, bo ta nowość jest właśnie czymś, co Wam będzie się podobało, tak? To nie jest tak, że teraz, wiecie, lodówka się popsuła i trzeba ją wymienić. No, wiecie, może jeżeli się popsuła i to jest bodziec, bo ona już była naprawdę stara, to można spojrzeć na to z drugiej strony, że tą nową, którą kupicie, to Was bardzo ucieszy, bo to jest taka, wiecie, z bajerami, co mówi dzień dobry i sama robi zakupy, nie? <laughs> I wszystkie te inne rzeczy. I to Was bardzo by cieszyło. To jest możliwy taki przykład, że bardzo cieszycie się z nowej zabawki, która zamienia tą starą zabawkę, ale no nie wiem, czy lodówka to zabawka. No może trochę być, nie? Ale raczej z tych takich bardzo poważnych i potrzebnych rzeczy w życiu. Niemniej, to może być też nowa po prostu zupełnie koncepcja, o której nawet nie myślicie w tym momencie, jak oglądacie, jeżeli oglądacie to jeszcze w czerwcu ten film, to nie wiecie jeszcze, że to się pojawi, ale trzeba będzie na to wydać pieniążki, jeżeli będziecie chcieli z tego skorzystać, a wydaje się, że będziecie chcieli z tego skorzystać, tak? I patrząc dalej, dziesiątka buław mówi o stabilnym, spokojnym, no, stabilnej, spokojnej sytuacji finansowej, w której, no jeżeli się na przykład podejmujecie oszczędzania, to to Wam wychodzi i faktycznie tutaj sensowny sposób, sensownym trybem uda Wam się te kwoty uzyskać i odłożyć. Wiecie, no jeżeli pracujecie na coś konkretnego, te pieniądze zbieracie, co potem będzie potrzebne, nie wiem, jako wkład własny przy zakupie nieruchomości, to też widzę, że robicie postępy, ale tak naprawdę podejrzewam, że dla większości z Was to wskazuje na to, że to będzie po prostu normalny, spokojny miesiąc bez niespodzianek, poza tą jedną niespodzianką, ale to mówię, to jest niespodzianka, która Was będzie cieszyła, tak? Patrzymy dalej. Mamy tu plany przedsięwzięcia i okej, jeżeli, kochani, planujecie wyjazd, odpoczynek w lipcu, świetny czas, świetna pora, wszystko się uda, naprawdę, co najważniejsze, wiecie, wypoczniecie, tak? Bo to, że się uda gdzieś dojechać, uda się mieć dobrą rezerwację w jakimś hotelu, czy i tak dalej, i tak dalej, to jest jedna rzecz, no to dobra, to znaczy, że nie było przeszkód po drodze, ale czy faktycznie uda się wypocząć? No tutaj widzę, że będziecie mieli możliwość wypoczęcia, nawet jeżeli nigdzie nie jedziecie na jakiś konkretny, organizowany urlop, tak? Ale no macie, po prostu twierdzicie w lipcu, chodzę normalnie do pracy, na to wychodzi, że i tak uda Wam się znaleźć czas dla siebie, w którym będziecie mogli sobie odetchnąć, tak? Karty także mówią, że Może się pojawić jakaś taka aktywność, taka poważna, tak? Raczej poważna. Co ja rozumiem? Może być to jakieś świętowanie, może tu być jakaś impreza taka rodzinna, czy z przyjaciółmi, wiecie, wesele najłatwiej tu przychodzi na myśl, że może się odbyć, albo jakieś chrzciny, albo jakaś rocznica, czy coś takiego, albo jakaś taka naprawdę formalna okazja, w której wy będziecie brali udział. I okej, to może się pojawić, prawdopodobnie już jeżeli coś takiego jest, to podejrzewam, że wiecie o tym, ale jeżeli faktycznie tu taka sytuacja się dzieje, to wy będziecie, no to się uda, będzie fajna, fajna okazja, przyjemna, nawet tutaj właśnie karta cesarzowej mówi o tym, że nawet to jakoś pozwoli wam wzrosnąć, tak? Wzrosnąć wam jako ludziom, jako osobie, tak? No w jaki sposób to będzie tak działało, no to już inna sprawa. W innej interpretacji mogę powiedzieć, że coś nad czym, coś co jest długotrwałym waszym projektem, coś co dokładacie starań od dłuższego czasu w tym i liczycie, żeby się powiodło, tu jeżeli będziecie działać wedle zasad, wedle swojego planu założonego, to osiągniecie sukces, więc trzymajcie się tego planu, który macie, tego jak tą rzecz robicie, tak? To jest w tym wypadku dobra droga, w przeciwieństwie do tej drogi, tak? Tutaj nie trzymamy się aż tak bardzo kurczowo, wiecie, tego utartego szlaku. Dobrze, kochani, gdzie jest moja talia od spraw osobistych? <laughs> Tak? Kochani, teraz postawmy karty właśnie na to, wodniki, na kontakt z bliskimi, rodziną, przyjaciółmi, tak? I zobaczmy, jest tutaj czwóreczka denarów, jest król pucharów, fajnie, koło fortuny. I teraz jeszcze jest kontakt z tą ważną, najważniejszą dla was osobą, tak? I to w większości przypadków będzie no, pewnie wskazywało na waszego partnera, partnerkę, ale niekoniecznie może to być na przykład ktoś z rodziny, ktoś przyjaciel dobry, no ta konkretna relacja, która w tym momencie najbardziej was interesuje, zajmuje, no nie wiem, niekoniecznie teraz myślicie o sprawach romantycznych na tym etapie życia może, ale skupiacie się na relacji z dzieckiem, tak? Albo z wnukiem, albo z przyjacielem, tak? Albo z kimś z rodziny, kto potrzebuje waszej pomocy. To wtedy te karty będą mówiły o tej relacji. Ale jeżeli chodzi o kontakt z waszymi bliskimi, po pierwsze, żadnych niespodzianek, żadnych wielkich, konkretnych niespodzianek, przynajmniej z ich strony, ale to jest całkiem dobrze, bo to też znaczy, że nie będą specjalnie opierać się na przykład przed waszymi planami, jeżeli wy macie jakieś pomysły, tak? Jako ten mag i wy byście chcieli coś zorganizować, bo ja cały czas podkreślam, to jest czas stwarzania, to jest czas zmian, ale one muszą wyjść od was, tak? To nie jest tak, jakby tutaj na przykład była karta świata, że świat wam wrzuca rzeczy pod nogi. Tu jak najbardziej świat jest plastyczny i on się dostosuje do waszej wizji, ale to wy musicie zrobić konkretny krok w tej sytuacji, więc na przykład zorganizować jakiś wypad, imprezę, coś takiego. Ale kochani, widzę też, że z jakąś osobą z waszego otoczenia, tak nazwijmy to w taki sposób, bo to także mogą być na przykład znajomi z pracy, widzę, że nawiążecie bliższą więź albo odnowicie więź, którą już mieliście wcześniej, co może wskazywać na przykład, wiecie, no odezwie się do was jakiś przyjaciel z młodych lat, tak, i się spyta, a może byśmy się spiknęli, zobaczyli, co tam u nas i wiecie, z reguły takie odnawianie relacji, no z doświadczenia ludzkiego wiem, że nie zawsze działa, raczej bardzo rzadko działa, żeby potem faktycznie utrzymać taki rytm i tego, żeby się dalej spotykać, ale wydaje się, że w tym wypadku może tak być, więc może wiecie, z jakiegoś wyjazdu z zagranicy po iluś latach wasz dobry znajomy, przyjaciel wraca do kraju, do waszego miasta i teraz faktycznie możecie znowu się spotykać, możecie znowu utrzymywać tą relację. Tak, może to być to, że z kimś z pracy nawiążecie bliższą relację, już może nawet taką quasi przyjacielską, tak, bo jest fajną osobą, dogadujecie się, macie te same pomysły, zapraszacie go czy ją na obiad, może z partnerem, partnerką, tak, wiecie, dorosła kolacja, te wszystkie fajne rzeczy i to stanie się już powolutku takim, wiecie, no schematem, znaczy schemat to brzmi tak smutno, takim, wiecie, tradycją, o, tak, taka fajna jednak, fajny schemat to tradycja, nie? Dobra, patrzymy dalej i tutaj ten kontakt z tą ważną dla Was osobą, także osobą, która ewentualnie jest no, dopiero w drodze, tak? Dopiero się pojawia. I o co mi tu chodzi? Bo mam tu kartę Królowej Mieczy i mam Króla Denarów i siódemkę Pucharów. I Królowa Mieczy w tym wypadku mówi, że ten czas taki zastoju, tak? Czas taki zastoju odchodzi. I teraz co to jest za zastój? Właśnie, może wiecie, wy odnawiacie tą relację i teraz ona staje się strasznie ważna dla was. Może wy odnawiacie relację ze swoim byłem lub byłą.
Może tak być. Tak, ja tylko tu rzucam to w eter. Wy musicie, wodniki, sami zadecydować. Ale karty mówią o tym, że ten czas zastoju mija i teraz wchodzi coś nowego, co będziecie chcieli rozwijać także w przyszłości. Tak? O tym jest tutaj król denarów, mówi o tym, że będziecie robili plany. Dalsze plany z tą osobą. Tak? A siódemka pucharów, dlaczego ja wiem, że to jest pozytywne? Bo siódemka pucharów mówi o wielokrotnym, o częstej interakcji z tą osobą, spotkaniach, nie wiem, ja mówię interakcji, dlatego że mamy obecny świat, jaki mamy. Wcześniej bym powiedział, że się spotykacie po prostu, pewnie gdzieś tam w 2000 latach czy 90. latach, ale obecnie jest dużo pisania, wiecie, jakichś rozmów przez komputery, telefony są i tak dalej, i tak dalej. W latach 90. też były telefony, ale no, nie było aż tak bardzo mocno kontaktu przez internet przecież podkreślanego, a tutaj to jest. I pytanie, jak ta wasza relacja wygląda, czy ona jest może na, wiecie, na odległość, to wtedy dlatego ja mówię interakcje, czyli i spotkania, i jakieś wspólne aktywności, takie bardziej poważne, zajmujące, wiecie, na przykład weekend, i rozmowy, i właśnie tu te jakieś mówienie sobie dobranoc, wysyłanie uśmiechniętych buziek i te wszystkie fajne rzeczy, które wszyscy kochamy oczywiście. I tu widzę, że tego będzie dużo z tą osobą, tak? Tu będzie dużo z tą osobą takich możliwości wchodzenia w tą interakcję i będziecie planowali rozwijać ją dalej, więc nawet jak ja bym to powiązał ze sobą, to właśnie wychodzi, może właśnie z byłym czy z byłą się tutaj spikniecie. Ja nie mówię, ja wiem, że wielu z Was ma byłych i byłe takie, z którymi nie chciałoby się mieć kontaktu, okej, to jest całkowicie zrozumiałe, ale czasami, wiecie, czasami tam ta stara miłość nie rdzewieje, nie? Ale to może także mówić o zupełnie nowej znajomości, gdzie ten zastój wskazuje na to, że wcześniej no, nikt się nie pojawiał, nie było nikogo fajnego, a teraz pojawia się ktoś, z kim naprawdę fajnie wam się spędza czas i planujecie zrobić coś więcej z tego, planujecie dalej tą interakcję, tak? Więc no, jeżeli to jest platoniczna relacja, na przykład właśnie, no nie wiem, z wnukiem, tak? To mamy tu po prostu mile czas, wy się opiekujecie nim, tak, czy nią, przychodzicie, może on lub ona tam jest zostawione u was na jakiś czas, na właśnie pod opiekę i jest to fajnie, naprawdę mile spędzony czas i ta królowa mieczy by wskazywała na to, że no tego nawet jak potem on odjedzie, czy ona odjedzie, wróci do domu, to wam będzie tak, wiecie, smutno, będzie wam żale, nie, że i będziecie wyczekiwać kolejnej takiej sytuacji. Dobrze, kochani, na koniec wodniki trzy karty Pierwsza mówi o ewentualnym problemie, przeszkodzie, wydarzeniu, które mogłoby być niepokojące. To jest karta siły. Mamy też dobre wydarzenie, dobra rzecz, która idzie w Waszą stronę, to jest Królowa Denarów i mamy kartę Księżyca, która jest taką radą kart, tak? Albo sytuacją, która będzie miała znaczenie, więc do tego dojdziemy. To pójdzie całkiem szybko, widzę teraz wodniki, więc zostańcie jeszcze ze mną przez tą chwilę. Karta siły mówi o tym, że tak naprawdę nie ma tutaj przeszkody, problemu, czegoś takiego naprawdę niepokojącego, złego, z czym byście sobie nie poradzili, jakby się to pojawiło, tak? Więc no, to, co było tutaj powiedziane, no to z tym sobie poradzicie, na to wychodzi. No jesteście magami, tak? Więc tym bardziej. Więc nawet to nie jest taka, bo tutaj by wyszła taka przeszkoda, która by miała takie duże znaczenie, na przykład na przyszłość, tak? Albo rzuciłaby się cieniem nawet, nie wiem, na waszym życiu zawodowym. Tu widzę, że czegoś takiego nie ma. Podejrzewam, że w sierpniu już nawet nie będziecie pamiętali, że tutaj taka sytuacja była, więc jest fajnie. Dobra rzecz, która idzie w waszą stronę. Kochani, jeżeli robicie plany, widzę, że po prostu jakiś konkretny wasz plan będzie świetnie przygotowany. Nic tutaj lepszego nie można by było zrobić. No nie wiem, może trochę tam, wiecie, zawsze istnieje miejsce na poprawę, ale no to naprawdę by będą szczególiki i drobinki. Widzę, że jesteście w planowaniu rzeczy genialni i na pewno jeden z tych planów pójdzie dokładnie tak, jakbyście chcieli. I ważna rzecz, czy taka rada kart w tym wypadku wodniki, widzę, że no, na pewno w jakimś konkretnym jednym momencie, ale ja sądzę, że ja bym to przełożył na większość lipca. Wy słuchajcie swojej intuicji. Naprawdę, jeżeli macie jakieś przeczucia, macie jakieś sny w tym czasie, tak? Kochani, wsłuchajcie się w to, wsłuchajcie się w swoją własną przepowiednię, bo i spróbujcie znaleźć no, jej interpretację, tak? Bo będzie to miało znaczenie, to nie będzie coś tylko, wiecie, spowodowane tym, że najedliście się przed snem <laughs> zbyt dużo, zeżarliście 16 kotletów i potem wam się odbija i się śnią pierdoły. Nie. Tu faktycznie tego wewnętrznego ja, wodniki, posłuchajcie się. Rozkład dla was na nadchodzący miesiąc. Mam nadzieję, że jakieś wskazówki tutaj dał. Działajcie, wodniki. Ja jestem Kosma Mykowski. Bardzo dziękuję wam za wasz czas. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Wy nie zapomnijcie o tym lajku, komentarzu, subskrypcji i do zobaczenia. Dzięki. Pa!